No i proszę bardzo, taka mi wyszła tutaj kompozycja i nawet mi się podoba. I już chyba nie kupuję żadnych chryzantem. Ileż można tego wszystkiego mieć? <laughs> Tośka w tle, przyszła z przedszkola. E, trzeba do renowacji dać ten e, domek, bo właśnie no troszeczkę tego deszczu taki się zrobił, przemalować go by trzeba było. Jest tu pęknięty, bo jakoś ostatnio był wiatr i spadł. E, no, chyba jeszcze bym dorzu- dorzuciła tutaj dyń, bo mam dużo tego. Tak. No, a na Halloween to tutaj się odwróci, bo tutaj jest taka dynia, jakiś kłaczek. Słucham! No, i spoko. No i w ogóle jak widać, jak słychać, to w ogóle jest tak wietrznie coś, ale tak już jesiennie, naprawdę. Fajny właśnie ten kolor, mi się podoba, taki bordowy. No dobra, coś jeszcze tutaj dodałam. Dodałam tą latarenkę. Stoi sobie na opakowaniu po mascarpone, <laughs> żeby była tak wyżej stała. No chyba też spoko. Chyba to mamy, ale wieje, wiecie co, normalnie się boję o tego mojego kwiatka. Raz mi spadł, słuchajcie. No. A tutaj jeszcze, wiecie, to się trzyma na ten, na takim łańcuszku świecącym, więc tutaj jak mi ładnie rośnie. A tutaj bałagan, muszę to posprzątać. Także na przyszły rok chciałabym mieć właśnie tą super tunię, bo to jest surfinia, a to jest super tunia i jest lepsza. Ma większe kwiatki i jakoś tak w ogóle ładnie rośnie. Według mnie, jak się pięknie rozrasta w ogóle. Tak, także mam jeszcze dwie doniczki. I tutaj będą. Jedna będzie po boku, druga będzie po boku i tutaj będą trzy. Na przyszły rok. Ale jakie chmury, ej. No, także chyba tak. Jeszcze pewnie znając życie coś sobie może dołożę, ale nie, już chyba za dużo. Słyszycie, jak wieje, masakra. Aż się boję, że mi coś wywieje, naprawdę. Muszę te buty pochować, bo wszystkie już były wyprane. Dobra, ogarniam, bo za chwilę mi tutaj wszystko wywieje. Witajcie, kochani, w wtorek. Tak, we wtorek. Zobaczcie. Taką kawkę sobie zrobiłam. Ojeny. Z tą marcheweczką też jest cute. Odprowadziłam co Tosia do Pekola. Dzisiaj było chyba lepiej, mi się wydaje, ale oczywiście co musiało być przekupstwo na Kinder Jajo, że jak przyjdę, to ee, no to je tam Kinder Jajko i cały czas coś wymyślam. Ojej, jaki bałagan. Nie patrzcie na tą szafę. Zamknę sobie tutaj balkon. Trochę sobie porozmawiamy.
O życiu. No i co zrobiłam sobie? O Jezu, jaki ten uszak jest wygodny. Moja dekoracja. Jakoś się trzyma jeszcze. Także git. O nie, to będzie słabo widać coś. I tak, mam tą kawkę i wiecie, to tak mi wczoraj zasmakowała. Po prostu miałam, no idealna wyszła. Idealna. Już jesiennie. E, właśnie, zobaczcie, te dynki tutaj mam. Ja je robiłam rok temu własnoręcznie i mi to się wyrwała te cypelki. Ale to nic, co się da naprawić. <clears throat> No. To się odprowadzona jest i piję kawę. I piję kawę i planuję dzień. Tak właśnie moja mama robi właśnie. Hmm. Muszę moją sąsiadkę zaprosić właśnie na kawę taką jakąś fajną. Ups. Bo już byłam trzy razy, trzy razy na kawie u niej, a jeszcze jej nie zaprosiłam, ale mówiłam, że zaproszę. Tylko yy, no, ale wiecie, chcę tak posprzątać sobie ładnie, no. Także dzisiaj jest dzień sprzątania, no, bo mamy tą nową szafę. Ja już nie wiem, czy Wam pokazywałam z Ikea, piękna Pax. Śliczna jest, złote ma uchwyty, także no. Tylko jest, no nie jest taka głęboka, trzydzieści pięć centymetrów, tak ona ma chyba. Ale też taką chciałam, no nie, bo tak nie lubię głęboko w szafy zaglądać, yy, także no. Dzień sprzątania, bo jest co. Ja się nie mogę obrobić. O Jezu, tam też jakieś pranie. <laughs> Masakra. Nie ma dobrego kadru. I w ogóle brakuje mi tutaj jeszcze na tej bitej śmietanie y, cynamonu. Szukałam cynamon, taki sypki, ale chyba nie mam. Trzeba kupić. Mm. Kurczę, ta też dobra jest. Dałam sobie ten syrop Monin. Zobaczcie, tutaj zrobiłam w ogóle łóżeczko przy, przyniosłam z, osiecznej, z Osiecznej. A mówię, dobra, wezmę sobie tutaj. Mimo że tak nie mam miejsca, ale tam jest miś, ale to się zakryła misia. E, tak, i sobie tak działamy ogólnie. Nie no, jaka dobra ta kawa. Ale kaloryczna, no nie. Czasami będę sobie robiła takie. Tak, tak samo z tymi herbatami też bar- bardzo lubię. Te zimowe, jesienne, ale ojej. Ja to lubię tak na słodko, nie? Czarną. No, co zrobić? Mm, chyba, chyba normalnie otworzę kawiarnię. <laughs> W Czersku. Nie, no wszędzie bałagan, nie? <laughs> Nie mogę się ruszyć z telefonem. No i tak, dzisiaj sprzątanko będzie. Także może coś tam e, pokażemy. E, no, cynamon trzeba kupić. Już koniecznie go. Cynamon.
No, taki wtoreczek jest, taki wtoreczek. Idę pić kawkę. I nie wiem, może sobie włączę yy, gotowe na wszystko, chociaż tak jakoś dziwnie mi jest rano oglądać, bo przeważnie sobie oglądam wieczorem. I wiecie co, wolę oglądać właśnie filmy tak na wieczór, ale też człowiek w sumie już na koniec dnia to wiecie, już jest zmęczony i pada, nie? I wczoraj, chociaż trochę mi się tam udało obejrzeć, nie powiem. Ale przeważnie jest tak, że już człowiek na wieczór to już pada jak mucha po prostu. No a zawsze mi było dziwnie oglądać tak troszeczkę, tak rano. Chyba że jak się jest chory, no to też inaczej. No jakieś YouTube. A, muszę w sumie zmontować film. Jezu, już tak długo nie montowałam. Co prawda moje montowanie jest bardzo proste, znaczy proste. No takie wiecie, nie? No nie ma tam jakichś efektów super wow specjalnych. Proste, ale z drugiej strony też bardzo mi się podoba takie proste montowane, montowanie filmów, bo to jest według mnie takie wszystko naturalne, nie? No właśnie, jestem w Action, w Chojnicach jestem. Zobaczcie, co już wzięłam taką wielką ramkę złotą. Kurczę, może być duża, za duża, ale wezmę. Skarpetki standardowo Swiffera, bo jest super. I kurczę, się zastanawiam nad tymi poduszkami, ale właśnie wolałabym kupić poszewki bardziej, bo mam za dużo tych poduszek. Więc no, ale bardzo miłe, bardzo. Kurczę, ile to? Trzy dyszki, to nie tak źle. Ale potem nie mam gdzie kłaść. Wolałabym taką samą poszewkę. No i właśnie pasuje do koloru moich krzeseł. Więc spoko, nie wiem. No dobra, zmieniam sobie koszyk, bo miałam za mały. <laughs> Mam tą ramkę i mam jeszcze ten taborecik. Pamiętam, on mi się zawsze podobał i chociaż mam dużo takich taborecików, wiecie, jakichś takich stoliczków, bardziej też jako stoliczek myślę. Ale chyba podrożał, zobaczcie, dziewięćdziesiąt siedem złotych. No ale wezmę go. Jakoś mi się podoba, taki ciężki, solidny się wydaje być, ale kurczę, stówka prawie. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, co jest dalej. Normalnie się nie spodziewałam tego. Szok. Cała alejka świąteczna. Ta mi się podoba. Do kompleciku mała jest. Hm. A najlepsze jest to, że nie wiem, ile mam tych starych ozdób. No i to mi się mega podoba nawet. Kurczę, ale nie, już nie mam miejsca. Mam dużo tych rzeczy. Ile to? sześćdziesiąt złotych. Hmm. Nie no, a co to? Mhm. Jakieś na głowę jakby.
No hej, witam. Zrobimy sobie haul z Action, bo byłam ostatnio w końcu. Fajnie, cieszę się i wydam chyba ponad trzysta złotych. Zrobiłam sobie kawkę, kawation, proszę bardzo. I dam sobie taką posypkę, o, pokażę Wam nawet jaką, bo ostatnio kupiłam. Eee, polecajka z TikToka. I powiem Wam, super sprawa. Kurczę, mamy takie fajne pumpkin spice. Chociaż jestem taka teraz zakatarzona. Już tak tydzień już chorujemy z Tosią. Tosia nie chodzi tydzień do przedszkola. Kiedyś to musiało nadejść, niestety, te choroby. Ale i tak, no i tak spoko, że, że i tak późno to przyszło. No, myślałam, że szybciej przyjdą te choroby, bo tak każdy straszył. Rozpuszczę tym przedszkolem. Ale spoko. Na koniec, na koniec miesiąca dostała, także nie jest źle. I Wam powiem, że super jest ta posypka, bo na przykład niektórzy, na przykład ja nie piję słodzonej kawy, tak zależy czasami. A te syropy pumpkin, no to jednak są słodkie, a to nie jest przecież słodkie. Raczej nie jest słodkie. Może jest. Także polecam do kawki. I wygodne. Sypujecie. Sobie ubrałam e, sweterek, bo nie mam stanika, wiecie? <laughs> A jest mi tak gorąco, ale mówię, dobra. Nie będę Was straszyć. Tutaj mam taką torbę fajną. E, może miniaturkę sobie zrobimy. O, tak, musi być miniaturka. Zobaczcie, jaki piękny szal kupiłam. Był ostatni, ale się obiera. E, I właśnie taki kolor burgundzik. Ostatnio nawet sobie, sobie kupiłam taki fajny lakier z Lidla, też taki kolor do paznokci. Kurczę, ale mi się obrał wszędzie, wam powiem. Zbiera te syfy. I te frędzle mi się podobają. No i mam zagwozdkę trochę, bo tak, dzisiaj moja psia ma urodziny, ale w niedzielę się raczej tak spotkamy. Mam już jej prezent przygotowany i nie wiem, czy jeszcze tego yy, szalej nie włożyć. Mamy taki bardzo podobny styl, nam się dużo rzeczy tych samych podoba. I nie wiem, chociaż też ja jestem taka, że no bardzo mi się podoba. Też mam trochę szali w mojej kolekcji, ale też nie ubieram jakoś, bo teraz te zimy nie są jakieś takie chłodne, wiecie. Yy, ale też mi się, no podoba mi się i wiecie, tak też mi się bardzo podoba, jak tutaj przywiązują sobie kobiety właśnie tak yy, tutaj na głowę i ten. Bo czapki jednak przytłuszczają i niszczą fryzury. A, yy, a mam jeszcze taki bardzo ładny, pokazywałam Wam kiedyś na vlogu z lumpa taki ładny, no, taką kurtkę skórzaną, o właśnie w takim też kolorze jaśniejszym i to by bardzo ładnie pasowało. I mam jeszcze to futro takie różowe, a niby właśnie różowe pasuje z takim kolorem. I nie wiem, zobaczymy. Ciężko mi się tutaj rozstać z tym, ale też bym to otworzyła, chociaż mogłabym otworzyć.
To tak wiecie, bym wiedziała bardziej, nie? Czy to jest szerokie? No to będzie szerokie, to fajnie tak na główkę. Dobra, się rozgadałam z tym, z tym szalem. Dobra, to jak już wychodziłam z Action i tam właśnie w Chojnicach jest taki też pasaż sklepów i też jest Sinsay. I zobaczcie. Nawet na mnie, ale z myślą też dla Tosi i to się, zobaczcie, tutaj reguluje. Spoko. Dla mojej psiapsi też by to mogło być, ale czy ona by się czuła w takim czymś? Wiecie co, że to troszeczkę tak zagłusza, yy, zagłusza. <laughs> No. I znowu, zobaczcie. W Action kupiłam dla Tosi, tak typowo, też właśnie z regulacją. Kotki. Bo rano jak idziemy do przedszkola, to Wam powiem, że jest zimno, nie? A jednak ma te takie różne fryzury. Teraz tak w ogóle jej się staram robić fryzury różne do przedszkola, naprawdę. Wam powiem, no codziennie inaczej, inne spinki. Teraz znowu zamówiłam na Temu jakieś tam dekoracje na włosy. Czy kawuni. No spoko, polecam tą przyprawę. I jeszcze teraz była promocja w Dino, jak się tam kupi dwa opakowania, to taniej, także kupiłam dwa tego samego. No i to zobaczcie, jakie zajebiste. No, czy to nie jest świetne tam dla mężczyzn? Yy, akcesoria do samochodów i tym podobne i w ogóle tak. Bym tam w ogóle nie patrzała w ten dział, ale widzę dwójkę mężczyzn i coś tam rozmawiają i tak w ogóle chwalą te okulary, że super właśnie do jazdy yy, samochodem. Na przykład nocą, wiecie, się oczy męczą. Yy, no a mój facet właśnie jeździ, Niemcy, Polska. No i w ogóle mi się wizualnie podobają, wiecie, teraz są bardzo w, yy, na modzie. Yy, w modzie są bardzo te okulary. I tak będę sobie je nosiła po prostu dla picu, o. Ja też często właśnie lubię nosić okulary, jak tak nie mam makijażu. Tak się trochę zakryć tymi okularami przed światem. <laughs> Fajny kolor, trochę taki Dahmer. Ten serial oglądaliśmy. Tak. I kupiłam trzy pary oczywiście. I myślałam właśnie, czy może dla mojego brata też, bo on też jeździ właśnie Polska-Niemcy. I się tak yy, wzrok nie męczy. I tutaj jeszcze taki kształt. Chciałam wziąć trzy takie, ale były takie porysowane. To, to, to też spoko. Tak już wiecie, bo rozsądniej w tych. No i zobaczymy. I to kosztowało tam, nie wiem, dziewięć złotych. Także takie, takie rzeczy. No i oczywiście co? Kupiłam te kredki. Ja już kiedyś w Niemczech kupowałam też chyba dwa opakowania takich. Także tak, biała mi się przyda na linię wodną. Ten róż, szczerze, nawet na usta mi się przyda. Bardzo ładny. A te ciemne, ten brąz, Ja w ogóle bardzo lubię sobie usta, polecam naprawdę. Kontur ust, tym, tym brązowym ja już sobie robię lata. Jest czarny, także wiadomo, też się przyda. Tym złotym myślałam, żeby też właśnie tak kącik oka sobie tutaj malować. No i są takie właśnie połyskujące. Także do wszystkiego myślę. <clears throat> Kupiłam tego Swiffera, bo ja kupowałam sobie z temu też yy, taką podróbę ala i Wam powiem, że mi się to sprawdza. Kurczę, to jest fajne. A w ogóle mi się tutaj tak wydaje kurzy w tym mieszkaniu, bo w mieście mieszkam, więc chyba jakoś tak bardziej, wiecie? Jak mieszkałam na wsi, to tak chyba tego nie było. Muszę się streszczać, bo w ogóle za chwilę do pracy idę na zastępstwo. I mówię Wam, ten tydzień to jest taki crazy. Naprawdę. Do czyszczenia y, takich foteli, ale myślę, że też się może sprawdzić po prostu y, tutaj na kanapę. Czy to nie będzie za tłuste? Muszę poczytać. W Action, super sklep. I to jest jedyny sklep, gdzie Dawid ze mną pójdzie. Gdzie jeszcze nie marudzi. W D czterdzieści. Widziałam na Instagramie w ogóle taki filmik. No tyle rzeczy da się zrobić z tym. I, i mówię, kup, kupuję. I rzeczywiście jest dużo tutaj o, wypisane. Zobaczymy. Zobaczymy. Kupiłam skarpetki, ale tak nie jestem do końca zadowolona, bo tutaj, o, te numery mi się tutaj nie podobają i to jest na każdej skarpetce. No, na każdej. Ale kolory są ładne, ten beżyk ładny. Skarpetek, wiecie, nigdy za mało. No i zobaczcie. Może taka powinna być miniaturka. A mi się tutaj skulkowało brzydko. To są tak, za, to są perfumy, zamiennik tego Chanel Chance mojego ukochanego zapachu. I Wam powiem, spoko chyba, tylko nie wiem jak z trwałością. No czemu ja tu, przecież ja Cię odpakowywałam. Chanel Chance. I dużo jest tych zamienników zielonego, a bym chciała Chanel Chance Attendant, to nie ma jakoś tak dużo zamienników, Wam powiem. Nawet spoko buteleczka. Się prysnę. Jeszcze Wam powiem, że okres dostałam. Także jest naprawdę ten tydzień. No. Ja kupowałam też z Made in Lab, ale tutaj był tańszy i w ogóle wiecie, już miałam zaraz dostępny na, mie- na miejscu był, więc tak, bo to mi moja psiapsi wysłała właśnie, że jest taki zamiennik i dzięki niej takie filce, bo to jest naprawdę spoko, Wam powiem.
I teraz w ogóle przyszło mi do głowy. Nasza Tosia teraz będzie miała trzy latka za parę dni. <clears throat> szóstego października. I my cały czas mamy to łóżeczko takie, wiecie, jak ona się w ogóle urodziła i to łóżeczko. Ja mówię, Boże Święty, przecież to już musi mieć jakieś takie łóżeczko, wiecie, już takie dla większej dzidzi, nie? Dla dziecka. I bardzo mi się podoba łóżeczko z Ikea Mini, Mini chyba się nazywa. No i są dwa kolory dostępne, biały i różowy. I kurczę, nie wiem. Chyba ten biały wezmę, bo tak pasuje tutaj do mebli. Yy, ja już na inny temat takiego plaka wzięłam też do auta. Coś długo byłam w tym dziale dla, dla facetów. Tu pusto jest. Jeszcze takiego, tego samego dnia byłam w Rossmannie, także taki dzień zakupowy. O, takie coś. Na promocji chyba było, tak? Ja na promocji kupuję w Rosku. Ym, wybielające chusteczki. Moja woda się została jeszcze długo. To wzięłam też, bo to na promce. A co? Bo ja sobie zamarzyłam białe ręczniki teraz, i teraz się męczę z tym, nie? I moczę i cuduję. To akurat dostałam od taty, bo on tam dostał od jakiegoś kolegi i to jest syrop z pigwy i z imbirem, także do herbatki. Zobaczcie, akurat na jesienne herbatki, ja bardzo lubię. I taki piękny róż, zobaczcie. Matko kochana. Ładny. I na promce był. Bardzo ładny, <clears throat> piękny róż. I tą kredkę wzięłam. Ona bardzo fajna i nawet mi się udało chyba ostatnią sztukę kupić. Bo tam, wiecie, pootwierane były. Yy, tak. Ona się szybko kończy, bo ona jest taka masełkowa. Yy, Vibo Million Dollar i co to jest za numerek? Siódemka? Ósemka. Tak, i to wszystko. W końcu, no, pokazałam Wam, bo już parę dni yy, to tak czeka na Was i czeka. Ah, tak, piję kawkę sobie. W ogóle zrobiłam takie przemeblowanie troszeczkę i tak jakoś, yy, no chcę tutaj tak zrobić w tym mieszkaniu taki minimalizm, Wam powiem. No, bo jakoś te rzeczy mnie przytłaczają trochę. I była u mnie nawet sąsiadka i widziałam w oczach sąsiadki, że tak, że to jest zagracone trochę. Ale też y, była w takim momencie, że wiecie, sprzątałam, miałam tak rozwalone wszystko. Yy, no. Także tak, tutaj miałam łóżeczko, to teraz poszło tam łóżeczko do tamtego pokoju, no to tutaj już jest luźniej. No i tak myślę właśnie, czy fotel, czy mojego fotela czasami też może się nie pozbyć, bo jednak wiecie, no miejsce zajmuje jednak, nie?
I tak, i tak to jest. No. Będziemy myśleć. E, dobra, ja kończę, bo mi jest gorąco w tym sweterku już. A więc proszę bardzo, tak wygląda prezent właśnie dla mojej psiapsi. E, oczywiście miałam problem ze znalezieniem fajnej torby, ale mówię, dobra, dodam sobie tą kokardkę, przykleiłam na klej na gorąco, tutaj też i tak ładnie wtedy się komponuje. Bo ona była mi taka po prostu za zwykła, taka biała. Tutaj też y, na klej na gorąco dałam taką, o. Byłam pełno takich pierdół różnych, bardzo lubię takie jakieś wstążki, wszystko. Mm. Tutaj proszę bardzo, winko dla niej jest. Widzicie, jednak oddałam ten szal. No, niech ma, niech nosi, niech jest jej cieplutko. Dla mojej psiapsi kochanej. Piękny jest. Z Action. Nie dziwię się, że był ostatni. Patrzcie teraz tak pod słońce jeszcze super się prezentuje. Te frędzle mi się podobają. No nie dziwię się, że był ostatni. Bardzo ładny, taki burgundzik. Na jesień akurat. Ona ma właśnie dwudziestego szóstego września urodziny, czyli dzisiaj. I tutaj proszę bardzo jest taka kosmetyczka. Mogę Wam pokazać w sumie. Mogę Wam powiedzieć, co tam jest. Kosmetyczka. Tam jest puder. Puder do twarzy. Co tam jeszcze jest? Perfumy. Takie bardzo ładne. Pachną jak mamba. Świeczkę taką fajną. Wiecie co, jak ta świeczka się wypali, to tam będzie potem kubek, że można się z tego napić i właśnie z taką jeszcze z takim wieczkiem właśnie fajne, na przykład w trasę. I coś jeszcze tam dałam. Aha, i taki skrab do ciała. Także myślę chyba spoko prezent. Aha, i jeszcze mam dla niej takie dynki ozdobne w bagażniku właśnie. Ona ma duży dom, także może sobie wystawić fajnie przed drzwi. Ma też takie schody, więc fajnie na schodach, myślę, będą wyglądały te dynki. No, także jest prezent gotowy. Mam z głowy, wiecie, się cieszę. I akurat spoko ten szal mi tutaj wypełnił tą lukę, bo tak mi tutaj coś nie pasowało. Także idealnie tutaj się go tutaj włoży. O! I te frędzle fajnie wy-, wystają też. Wiecie, i jest ta luka wypełniona i jest prezent gotowy. Tak. W ogóle bardzo ładna ta kokardka jest. I winko, i wszystko. Także jest taki, myślę, no. Jest taki zwykły, skromny, można też powiedzieć. Yy, no. Gest się liczy po prostu, wiecie, pamięć po prostu <laughs> najważniejsze, że pamięć się liczy, no. Także myślę, że będzie zadowolona. Tak, bo ona też się lubi malować, także jest pod, puder, znaczy się, i skrab do ciała, i tak, wiecie, i świeczuszka, i coś miłego. Spoko. Ja właśnie lubię takie prezenty ro- robić i sama lubię dostawać takie prezenty, że jest, wiecie, pierdółki są jakieś. <laughs> Trochę tego, trochę tego, trochę tego i jest. Tak jakoś chyba człowieka bardziej takie coś cieszy, mi się wydaje, że jest więcej rzeczy niż taki jeden, wiecie, nie? Prezent konkretny. Dobra, mykam.